Dzień dobry. Witam Państwa w kolejnym materiale z naszego środowiska prekonfiguracyjnego, z naszej bazy demo. Dzisiaj przejdziemy sobie przez ręczne wprowadzenie faktury, czyli przez ten nasz systemowy stepper. Jak się do niego dostać? Przede wszystkim musimy być na użytkowniku, który ma do tego uprawnienia. Jestem zalogowany na użytkowniku sekretariat, który może wprowadzać faktury ręcznie do systemu. Jak może to zrobić? Z dashboardu przyciskając w dodaj nową fakturę lub z pozycji menu dodaj nowy dokument. Ja z tego skorzystam. Przyciskam w dodaj nowy dokument. Widzę typ. Typ dokumentu możemy mieć ich naprawdę wiele w systemie. Na prekonfigu, na środowisku prekonfiguracyjnym są dwa, faktury ogólne i faktura uproszczona. Ja posłużę się tutaj w tym nagraniu fakturami ogólnymi. I więc wybieram typ przyciskając i przenosi mnie na stepper. Stepper, step, krok, czyli krokowo wypełniamy dane i na końcu je zapisujemy. Te dane y, zbieramy i one będą naszym po prostu założonym dokumentem w systemie. Po kolei. Widzimy po lewej, ile mamy kroków. dziesięć tych, tych naszych stepów w stepperze. Pierwszym jest dostawca. Mamy tutaj listę dostawców lub możemy pobrać nowego dostawcę z GUS-u, czyli możemy na przykład wypełnić N I P i pod przyciskiem szukaj zostanie zaciągnięte na podstawie numeru N I P dane, zostaną zaciągnięte dane o firmie do systemu. Jak widzimy, po N I P-ie w GUS-ie została odnaleziona, odnaleziona firma Hogart. Wypełnione zostało miasto, ulica, kod pocztowy. Ja tego nie będę zapisywał, oczywiście po takiej akcji trzeba zapisać, ale ja tego nie będę robił, bo już wiadomo, na liście to mam. Ja tutaj posłużę się na przykład taką firmą jak K P Team. Następnie krokiem drugim jest numer faktury dostawcy. Ja pozwolę sobie go przekopiować. I co tutaj się stało? Proszę zwrócić uwagę na to, że dopóki nie wpisałem tutaj nic, tego tutaj potwierdzenia, że można przejść dalej, nie było. Czyli to pole było obowiązkowe do wypełnienia, nie mogło pozostać puste. Więc teraz, to co teraz zrobię, wypełniłem, co dalej? W prawym dolnym rogu strzałka, że idziemy dalej. Następny krok. Jesteśmy, faktura, daty i typ płatności. Widzimy, że od razu potwierdzenie jest tutaj wypełnione, czyli Nie musimy tutaj danych wypełniać. My je wypełnimy. Zaraz Państwu pokażę kalendarz i możliwość wielowyboru, ale to mogłoby pozostać puste i moglibyśmy przejść dalej. Ten następny krok jest możliwy do przyciśnięcia. Ja jednak tutaj datę faktury wypełnię. Za pomocą ikony kalendarza przechodzę do, do kalendarza i tą datę sobie wypełniam. Mogę przycisnąć datę, żeby wybrać szybciej rok, miesiąc, dzień, datę sprzedaży, typ płatności, to jest nasz wielowybór. Widzą Państwo, możemy skorzystać z gotówki, karty, karty kredytowej, przelewu, płatności za pobraniem. Przelew wybieramy i wybieramy też datę płatności. Oczywiście. Tak wypełnione dane. Super, możemy iść dalej. Waluta i kurs wymiany podpowiada nam się tutaj domyślna, domyślna waluta. W parametrze w systemie możemy ustawić walutę domyślną. Tutaj ustawiony jest polski złoty. Oczywiście może być to inna. Na potrzeby tutaj bazy demo, bazy prekonfiguracyjnej jest to po prostu polski złoty. Możemy wybrać dolara. Tutaj widać, no, kurs jest trochę stary, dawno nieodświeżany, ale zostanie on odświeżony. Idziemy dalej. Dodanie linii do faktury. Tutaj bardzo prosto. Widać, że jeszcze nic nie mamy, ale mamy przycisk dodaj, więc przyciskamy w niego i pojawia nam się taki pop-up, w którym wypełniamy takie rzeczy jak przedmiot zakupu, ilość, cena netto w walucie i już wszystko Państwu pokazuję. Pierwszym tutaj, pierwszą naszą pozycją będzie czynsz dzierżawy. Zaraz Państwu pokażę, skąd to ja wszystko spisuję. Wybieramy ilość, wpisujemy ilość, cenę. Od razu pojawiła się wartość netto w walucie. Od razu wartość netto w złotówce, wartość brutto w złotówce. Od razu wszystko się tutaj dynamicznie nam liczy. Teraz wybiorę stawkę V A T. Od razu policzyła się wartość V A T i wartość brutto w złotówce od razu też została policzona, czyli to wszystko widać, że dzieje się dynamicznie, w czasie rzeczywistym, to się liczy, więc oszczędzają Państwo czas, system sobie ze wszystkim tutaj poradzi. No i wybierzmy tutaj M P K jako dział administracji. Możemy teraz tą linię usunąć. Widzimy podgląd linii, której dodaliśmy w formie tutaj wiersza i kolumn. My sobie dodamy jeszcze jedną linię.
Tutaj o opisie czynsz, marża. Oj. Tutaj w tym przypadku a wpiszmy ilość dziesięć, cenę dwadzieścia. Widać, że wszystko się liczy. Stawka V A T dwadzieścia trzy procent. Widać, że wszystko jest policzone tak, jak powinno być. Wybieramy M P K, zapisujemy i przechodzimy dalej. Zapłacono. Krok customowy. O, widać, że podpowiada się wypełni to pole. Widać znaną z wielu systemów tutaj tą gwiazdkę, to zaznaczone pole na żółto, czyli pole obowiązkowe do wypełnienia. Trzeba je wypełnić. I dopiero jak je wypełnimy, widać, że już ten tutaj podpowiada się ten zielony nasz checkmark, że możemy przejść dalej. Opis zdarzenia gospodarczego. No, nie mamy tutaj naszego zielonego potwierdzenia. Strzałka wysadzona, nie możemy przejść dalej. Podpowiadam to, że trzeba tutaj ten opis, opis wypełnić. Wypełnimy płatność czynszu. Widzimy strzałka w prawo, zapaliła nam się na niebiesko. Możemy przejść dalej. Widzimy nasz zielony znaczek, który bardzo lubimy tutaj na stepperze. Idziemy dalej. Możemy dodać uwagi, notatki. Widać, że jest to pole nieobowiązkowe. Mamy ten nasz ulubiony zielony znak i naszą strzałkę niewysadzoną w prawo. Także pomińmy tutaj uwagi, notatki, przejdźmy dalej. I załączniki. Załączniki możemy dodać P D F, możemy zdjęcie faktury dodać. Wybierzmy plik, przejdźmy do naszego tutaj, naszej faktury, z której ja cały czas tutaj korzystam na moim drugim ekranie. Widzimy, że załącznik został dodany, możemy dodać kolejny. Nie ma z tym żadnego problemu. Ja posłużę się tylko tym jednym P D F-em i klikam na przycisk. Podsumowanie. Widzimy, jakie dane uzupełniliśmy w trakcie całego steppera, jakie dodaliśmy pozycje, jaki dodaliśmy załącznik. Wszystko widać na podsumowaniu. I takie podsumowanie wystarczy tylko i wyłącznie zapisać, proszę Państwa. Tutaj, tu gdzie była nasza ta strzałka w prawo, którą posługiwaliśmy się, żeby iść dalej. Tu mamy teraz przycisk zapisz na podsumowaniu. Oczywiście, jeżeli się gdzieś pomyliliśmy, mamy też strzałkę w lewo. Możemy się cofnąć. Proszę też o tym pamiętać, ale jesteśmy na podsumowaniu. Możemy zapisać dokument, przyciskając zapisz. Dokument zapisuje się w systemie i jest on gotowy do dalszego procesowania. Czy chcę dodać kolejny? Nie. Tyle mi obecnie wystarczy. Teraz mogę na niego przejść i jest to nasz utworzony przed chwilą dokument. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i widzimy się przy następnej okazji. Bardzo dziękuję. Do widzenia.